Cześć widzowie, to jest drugi odcinek z gry Bloons TD6. Długo nie było odcinków z tej gry, ale już będę wrzucał częściej. I dzisiaj sobie zagramy na mapie średnio zaawansowanej. Poszukam jakąś fajną mapę. Może zagramy na mapie z nurtem i weźmiemy poziom umiarkowany, bo wcześniej graliśmy na poziomie łatwym. Standardowy. Tak, mam nowego bohatera Benjamina. Postawimy sobie darta na start. Tam wychodzi coś, ale on to przebija. O, idą. Może bym postawił inżyniera, bo on ma te pułapki. To będzie dolne drzewko. Blonowa pułapka. No nie chcę iść pod te strzelające strażniki. Może drugiego zrobię, choć chciałbym taktykę na dwie pułapki. Przydałoby się na bohatera mi uzbierać. Większy obszar. To mogę jeszcze postawić. Gluganera może? Coś nie widzę tych ich strzałów. A, dostępność miałem wyłączoną. No, teraz widzę. Dekonstrukcja. Chyba już bym mógł go usunąć. Albo nie, zostawię go. Na kamo będzie. I teraz zbieram pieniądze na Benjamina. Mam nadzieję, że uda nam się pokonać, bo to będzie BFB na 60. rundzie. Na razie mamy 13. Ile on ma przebić? No, tyle. On już widzi kamo. Fajnie. On nie widzi. Lonowa pułapka. To jest bardzo opłacalne, bo on dużo bananów generuje. Banany, czyli taka kasa mniej więcej. Postawię go tam, żeby nie przeszkadzał.
Oh yeah. Yeah.
I on generuje tutaj kasę, widzicie?
Dude.
To jest taki gadżet, że przyspiesza je, ale potem nie mają, więc tak, oj, słabo.
Game over, man.
Trochę nam przechodzą. I przydałby się glue gunner. Pod klej. Może wziąłbym klej korozyjny? O, już powinno być lepiej. Dobrze. Może bym zrobił pirata albo łodzie podwodne? Ulepszymy go. No, albo nie. Przestawię go tu, trochę bardziej do tyłu. I teraz zrobimy kuszę. I może bardzo szybkie strzały. Helikopter bym jeszcze postawił. Na BFB by się przydał. O, i niedługo Moab. A klej korozyjny to niszczy. Gdzie pod które drzewko? A, górne drzewko to był pościg. Teraz zbieramy na spychacz, tylko jeszcze wcześniej bym chciał bardzo postawić pułapkę. Farma na razie niepotrzebna. 33. runda. To jest ciekawa małpka. Super małpkę, nie? Ile to kosztuje? Jeszcze 1000. A on celny strzelec. O. On tę pułapkę rzuca tam. On kamo nie widzi. Rozpuszczacz blonów nie. Chciałem, żeby on kamo widział. Postawię na końcu Spike Factory, żeby nie przechodziło zbyt. O. Tak lekko ulepszę. O, już widzicie, kasę generuje.
Na razie targowiska nie. O, Moab to postawię zabijaka.
Guys?
Nie, to nie to drzewko. Boże. Zabijak był podgórny.
Handle this.
Co ja zrobiłem? W ogóle to też jest dobre drzewko. Aż ja chciałem zabijaka. Podśrodkowe był. Większe bomby, ciężkie bomby. Radar. Teraz widzą. Zabójcę Moabów. I bym postawił łódź podwodną. O. Teraz już niszczymy wszystko na bieżąco. Alchemika jeszcze bym postawił. Pod gumę w złoto. Większe mikstury. Tak, to będziesz jeszcze ich lekko boostował. Chciałbym uzbierać na spychacz. O, mamy to. Może jak jeszcze mam trochę kasy, to tak jak mówiłem na początku, postawiłbym inżyniera.
Guys?
O. Tylko że on trochę nie w tych miejscach stawia te armatki, ale nie, w dobrych mają zasięg. Ile kosztuje? A 25 tysięcy.
Guys?
Obrońcę Komańczów. Może ninja bym postawił.
Get ready.
O, i rozproszenie, żeby kamo ściągał. Snajpera. Półautomatyczny karabin.
Handle this.
Automatyczny karabin. Wielki kaliber. On niestety nie widzi kamo.
Handle this.
No ale myślę, że nam się uda go pokonać. Nie.
Nie chciałem tej małpki stawiać, ale może postawię jeszcze tak dla pewności minigana. Strzelca rzutkowego. Laserowe działo? Chyba tak. Albo nie. To będzie bezpieczniej. Będę miał pewność, że nam się uda. I nam się udało. Tu widzicie moje statystyki. No i co? W tym odcinku to by było na tyle. Zapraszam do moich wcześniejszych filmów. Cześć!